Królestwo niebieskie stanie się wtedy podobne do dziesięciu panien, które wzięły swoje lampy i wyszły na spotkanie pana młodego. Z nich pięć było głupich, pięć mądrych. Otóż głupie zabrały swoje lampy, ale nie wzięły ze sobą oliwy. Mądre natomiast wzięły w naczyniach oliwę do swoich lamp. Gdy pan młody się spóźniał, wszystkie poczuły się senne i na dobre zasnęły. Nagle w środku nocy wołanie się rozległo: Oto pan młody, wychodźcie na spotkanie z nim. Obudziły się wtedy wszystkie panny i zaczęły szykować swoje lampy. Głupie powiedziały do mądrych: Dajcie nam oliwy, bo nasze lampy gasną. Na to mądre odpowiedziały: Jeszcze by nam i wam zabrakło. Lepiej idźcie do sprzedawców i kupcie sobie. Gdy poszły kupować, przybył pan młody i te gotowe weszły z nim na wesele. Drzwi zostały zamknięte. Przyszły później także pozostałe panny i wołały: Panie, panie, otwórz nam. Na to on odpowiedział: Jakże to, pytam was, ja was nie znam. Czuwajcie zatem, bo nie znacie dnia ani godziny.